No co, no słuchajcie, no zrespmy się Juliet 8 i dobiegniemy do nich. Nie ma innej tej. Ale patrz, jakie ci te. To jest Znajda, te kile? No zobacz, jak ci pokładało.
Nie wszystkie. Dwa chyba fragi normalne były.
No.
Psa ekstra jestem.
No masz 6 już.
Respi się na fobie.
Bo ja tam położyłem wcześniej ze 3 albo 4 osoby położyłem, ale podnieśli się, bo ja mam tylko jednego killa z nich. To po prostu ty przez te najdy takich na DD od razu porobiłeś.
Palant ich dobił.
No tam full skład stał w tej alejce. Potem już musiał stać. Przez marker wchodzimy.
Gdzie wchodzimy do sklepu? Zakupy?
Tak.
Do modpolowego, monopolowego.
Ogólnie na marker chcę przejść.
Podpolowego?
Chcę na marker przejść i będziemy tak troszeczkę ten... Kurwa, tam jeszcze powinien... Cały skład jeszcze powinien być na dziewiątce plus minus, żeby tam coverować podejście. Mielibyśmy tutaj... Podejdziemy na marker i będziemy coverować ten... Istowe podejście do nich. Istowe... To jest nasz? Dobra, chodźcie, przebiegamy marker go.
No na razie są na ciszej, przegląda jakby.
Zasmokować od razu nam? Do przodu?
Nie, chyba nie trzeba.
Tu jest wejście? Nie ma. Tu jest wejście? Też nie ma.
Gdzie jest wejście? Nie ma wejścia.
No słuchajcie, kurwa.
Jak nie ma wejścia, to znajdź inne.
Znaleźć wyjście.
Nie, siedzimy na tym dziedzińcu tutaj.
Który? Na markerze?
Mamy linkę. Suchar, możesz tak, tutaj.
A mogę na dach wejść gdzieś, czy nie?
No nie wiem.
Za wysokie trochę. Dobra, już siedźmy tutaj.
Granaty rzuciłem. Pochowajcie się, pochowajcie.
O ja.
Może jednak dach?
Dach od ci mortar pierdolnie. Tak, koło się.
Ta, tu też zaraz walnie.
Ustaw, kurwa.
No tu nie ma więcej miejsca za bardzo.
Nas dwóch one tapnie, kurwa.
Dobra, uciekam.
No, wypierdolę.
Jest jeszcze jedno miejsce, to się schowam.
Też na ten dach, czy nie?
Ja po schodach, ja po schodach.
Może zajmijmy House of Pain na tej coś chyba niedaleko.
Kurwa.
Mapecka.
Ty, a piątka tam przebiegła? Przebiegła. Strzał gdzieś od Podchodzą z markera.
Z Westa.
Mamy linę, nie? Mamy linę. Suchar, weź ją przyjść tutaj przez płot.
No tak, tak.
I
Rzucam.
Co, idziemy tam?
Tak, przeskoczcie tutaj. Roger that.
Chodźcie do mnie.
Dawaj, kto tam został?
Ode mnie na lewo są ludzie.
Ahmed.
Zablokowało.
Ale mi heada wyjebał. Jest za rogiem koleś.
Mamy jeszcze.
One tapa dostałem.
Dwóch minus?
Za rogiem jest jeszcze jeden. Uważajcie, może pikować.
Dwóch minus jest.
Okej. Ciągnij mnie, Matis, jak możesz.
Ja pikuję w lewo.
Patrzę prawo. Czysto.
No to, ale nie rozbiegajcie się, wróćmy do środka. Ostrożnie.
Sprawdzam kity. Nie ma medyka.
Ale mi one tapa wypierdolił gość.
Dawaj, Mati, podnoś skanera.
Ten moment, bo to jest... Chodź, cofnijmy się trochę. Albo dobra, chuj. Siedź tutaj na razie, bo to jest mośki walą. Patrz ten korytarz, ten lat.
Patrzę. Ale ciasna dziura. Mm. Jest, jest, jest.
Leczę skanera.
To ja też tu będę biały.
Tak, kurwa, żeby ciebie jedną stronę zajebali, potem mnie przy okazji od razu.
Lol.
To położę się tutaj, o.
Dzięki. Zostajemy na razie tutaj.
Lepsze staty niż tamta ósemka na górze.
Ej, kurwa, no, nie zdycham jak psy, kurwa.
Czemu te działa są takie rozwalone?
Ahmed, czy ja tutaj, nie, ty jesteś na rogu tej suchar?
Ten, tak.
To jest lat. Czyli weź sprawdź mi lewo, prawo. Wychyl się i sprawdź lewo, prawo mi. Coś to jest.
Nie.
Dobra.
Pusto.
Okej, chcę sobie ten...
Że nie wychyli się, czy wychyliłeś się i nie ma niczego?
Pomyśleć...
Pusto.
Masz lata? Jest tutaj ammo?
Mam lata. Jest amunicja, to jest to, co widzę środkowo. Coś, co żebym pierdolnął?
Nie, nie, dobra. Uważaj, przechodzę przez ten. Nie, nie, nie chcę lata marnować. Wiesz, granatnik znalazłem. Na razie tutaj coverujemy ten.
Tym tamtym.
Coverujemy na razie ten perymetr tutaj.
Się będę O Boże, nie! Jeju, ale...
Wali coś do mnie. Ała, kurwa. Dobra, ja pierdolę. A, nie, to już desync był, kurwa. No już byłem schowany przecież, a mnie jebnął jeszcze.
No, u mnie na ekranie też jesteś schowany, jak padłeś.
No ja kulkę dostałem przecież całą jeszcze. Nie wiem, nie wiem, czy nie z markera gdzieś, słuchaj.
Kontakty są.
Tak, dokładnie stamtąd widziałem, jak przebiega tamten właśnie.
2 minuty.
Nie wiem, czy go zabiłem. Chyba nie.
Okej. Dobra, do 30 ten.
Chujnia, bo w ten przecinek teraz walą nasz.
Co oni zrobili? Jakieś ile? Nie.
Zabiłem jednego, ale jest ich więcej tam.
Dobra, dobra.
Cofaj się lepiej może.
Na markerze, tak? Są?
W okolicach, no cofam.
Gotów chyba.
Dobra, dzięki. Wrzucisz linę na marker?
No dobra, teraz?
Leć pierwszy, ta z liną, leć pierwszy już, no.
Lecę.
Dawajcie, biegniemy.
Ajajaj. Deszczy trochę.
Poczekajmy mortary.
Ale się Matis.
Są lekkie lagi, nie?
Powoli, powoli idziemy dalej.
Minimalne.
Tam.
Przebiegnijmy ten. Czekajcie. Nie, to jest... Skąd tam te strzały, kurwa, były? Z tego markera w końcu, czy nie?
No z tego poprzedniego markera były, tam z linii lasu, tak.
A, to z lasu.
Jednego zabiłem, dwóch przybiegło. Kurde, nie wiem, czy nie mamy typa na dachu South? Po drugiej stronie ulicy? Żółty budynek? Tak mi się coś... Jest, tak! Ale dostałem.
Biegnę z nade'em, biegnę z nade'em.
Typ nas obserwował. Ja widziałem, jak on tam przebiegał na samym początku.
Dostał chyba.
Chyba dostał heada.
Dostał?
No chyba dostał heada, ale nie dam ci pewności, bo tak wygląda, jakby kurwa dostał w łeb ode mnie. Ale dostał teraz nade'em, więc no raczej jest martwy.
Dobra, biegnę do ciebie.
Możemy to jeszcze sprawdzić.
Nie, już wyjebane. Biegnę do was.
Nie wiem, zaraz się dowiemy.
Krwawie.
Jak dostanę killa, no to się teraz leczę. Noszą.
Wracamy do naszych i spróbujemy pusznąć te garaże na markerze. Kurwa, najdów nie mam, przydałyby się.
Mam amunicję wcześniej była, to może się uda przy małym wieku.
Gotów.
I tam coś paczkę.
Czarno-biały?
Dzięki. To co, wracamy?
Okej.
Rzucać linę?
Tak, już możesz rzucać linkę i zaraz tam będziemy śmigać.
Zajebałem typa, dostał heada.
Dobrze, no, bardzo ładnie.
Ja po prostu pracowałem go w tym samym miejscu, gdzie on był i po prostu w pewnym momencie się wychylił, w tym momencie kiedy ja strzeliłem i go odpierdoliło.
No, idziecie?
Tak powiem, bardzo smutna sytuacja.
Dzięki.
Szkoda mi go nawet. Trochę.
Leci lina.
Albo czekajcie, jeszcze inaczej, jeszcze inaczej. Nie, na marker odbijamy. Leć na marker. Wróćcie się i lecimy marker. Będę patrzył kit.
Gieta.
Jest samo, jest samo, damy samo.
A nie, lol.
Flaga neutralna? Dziwne.
Ja jeszcze nie potrzebujemy na szczęście.
A, bo nasi z T-Shape'a to kontrolują, to? Kontestują.
Tak.
Tak.
Na marker se dobiec i potem najpierw, ale dawajcie jeszcze do Southwesta, jeszcze do Southwesta dawajcie.
Na Southwestie jakiś tam strzał też słyszałem.
Bo... Tak, są właśnie, w tej bardziej z prawej. Chociaż wejdźmy tutaj na to.
Kurwa, mówisz to. Ja już zacząłem biec.
Zaraz biegamy na marker. Minus jeden. Dobra, dochodzimy do rogu. Kolej są, ta, ja przebiegam już.
South, kolejny. Kurde, nie mam sprinta, ajajaj. Dobra, mama Zaza nie trafił.
O kurwa, ja widzę Żydów na Southeastie. Bo to się odsunąłem od was.
Wygląda pusto. Wychylać?
Smokuję drogę.
Na Southie będą.
Poczekaj na chłopaki. Weź ten, podejdź do cornera West i za róg się wychyl. Plecy tak jakby, patrz tam.
Co, ja?
Super. Tak, ty. Żeby chłopacy też przebiegli.
Wrogowie też tam przejeżdżają i przebiegają.
Ja przebiegam dalej. No na Southie będą kontakty na pewno.
Dobra, idziemy dalej. Kurwa. O Boże, jak ja go nie zajebałem. On chyba wyspał teraz po tym. Ustawiamy się tak jak wtedy, ustawiamy się tak jak wtedy.
Zobaczysz, żeby najda nie rzucił.
Nie, on jest, wyspał koleś.
Ta jest trup.
Dobra.
Jak się podnoszę. Przeładowuję.
Matis, patrz przede wszystkim South, okej?
Na reperandzie są kontakty, na Saufie.
Weź RPG wyjmij i jebnij mu RPG zajeb w niego.
W tym reperoundzie?
Tak, jeba w niego. O,
Tam dobra. Bo też mam kolejny kontakt, więc... Nie, spierdolił mi.
Nie, bo chyba BMPK tam jebnęła, czy nie?
Nie wiem, nie patrzyłem się, by się chowałem, bo do mnie walili. Ej, tam jest.
Kolejny przebiegł marker.
Ja przypierdala z RPG, bo mnie wkurwia.
Jebnij w niego, zajeb go. Logic jest pod tobą. Just właśnie wjeżdża.
Dostał.
Uważaj, nie ten.
Z bliska do mnie ktoś jeszcze wali. Gdzieś na bliżej.
Nie, uważaj, jest ten.
Southeast jakby.
Marker jest, uważaj na balkonie marker, żeby cię nie jebnął.
Ale ich tu kurwa jest dużo, ja pierdolę.
Au, dostałem.
Bliska? Bliska?
Nie wiem skąd, ale z prawej. South Westa mniej więcej.
Patrz mi tutaj sfer.
Przejmuję pozycję Matisa.
Ahmed, nie jemnik, uważaj z tym wychylaniem, bo ty dostał heada przed chwilą, nie? No to...
Mhm.
Ja tu mam kurwa tyle kontaktów koło mnie, że wow.
Nie zdechnij.
Minus ARK na blisko.
Ja sobie przeładuję koła.
Cofnij się do sołta, do sołta, do sołta, do sołta. Kit.
Zajebany jeden cwel. To jakieś kurwy mi się chyba podnoszą.
Już kurwa w sumie mogliby podejść. Dobra, bierz kita swojego.
No mogliby.
Chyba coś zajebałem. Nie przeżył kurwa, co?
Podbierz Just już do nas.
Jebana przeżyłaś to.
To dawaj, dawaj, spuszczujemy to. Bo tu już dużo naszych jest w BMPK, także dawaj, puszczujemy.
Tu jeszcze kolejny night.
Ty nie mówisz do nas, tylko do Justa, to?
Tak, do Justa chcę, żeby podbił do nas.
Dobra.
Rzucę granaty na south.
Teraz już muszą być martwi, no.
Masz ammo?
Mam też jak siamo? <laughs> Ja już granatów nie mam, więc, ale mam amunicję.
No, weźmy ten. Z prawej przebiegł. Dobra, ja tam nie dorzucę tak daleko, najda. Tam są. Tam są.
Przeładowuję. Mam jakieś logistykę?
Cały skład przybiega south.
Chodźcie, chodźcie do mnie wszyscy, chodźcie już do mnie, chodźcie już do mnie. Chodźcie do nas, super. Matis.
Będę się próbować podnieść.
Biegnę.
Zajebiście. Dobra, dawajcie, biegniemy, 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 jest smoke. To, po co mi chodziło. Lina na dach. Pierdol lina.
Kontakt jest w budynku po lewej.
Daj marker. Tutaj, tak? Dobrze.
Dwa kontakty są. Trzy, przy budynku są trzy kontakty. Ahmed przed tobą w przy
Poszła lina. Wchodzę.
Ale gdzie, ale gdzie?
drzwiach.
Gdzie to jest przy budynku?
Pierdolę! Żyli tu, w środku byli w budynku, w garażach. Koło mnie sam.
Ała! Kurwa. Iść. Happy.
Mam go?
Zajebali mnie w środku. Nie wiem, przeskanował mnie.
Chyba mam reload. Mortary na nas spadają, uważajcie.
Jesteś na dachu, super?
Ja coś z tej strony masz wrogów.
Tak. Słaby dach, bo mamy na tej samej wysokości reperandy, wiesz?
No to zejdź. No to jak słaby, to zejdź.
Schodzę.
Uważaj w garażu, będziesz mieć wrogów.
Mam go, wyjebałem go.
W środku, w budynku są.
Dawaj.
Uważajcie, żeby wam na plecy nie weszli. Z garażów.
Gdzie medyk? Gdzie medyk? Gdzie medyk?
Tutaj wrogowie są, uważaj.
Dobrze, dobrze, to my.
Okej.
Ja potrzebuję też meda, ale najpierw suchara podlecz.
Ja jestem cały.
To po chuj, pytasz o medyk. Typcze.
Żeby cię podnieść, śmieciu.
Minus 3. Ja pierdolę, cali w linii zestakowani.
Wow.
Dziewiątka dobiła do nas.
Lepiej późno niż wcale.
Często niewielu idiotów kurwa gra w tą grę. Super Miku Zable mi ten Mongoł
Uważajcie, uważajcie, bo
South, reperandy,
pokazał.
granatnik wali.
A.
reperandy South, uwaga, reperandy, tu może granatnik wpaść.
Reperandy czas między mną a tobą. Na południe ode mnie. Cały skład jeszcze przynajmniej.
Gotów.
Dobra.
Słuchajcie, chodźcie na mnie, chodźcie na mnie, chodźcie tutaj na marker.
No, to jest dobre miejsce, żeby przebiec.
Ja potrzebuję ammo, bo już mam mało kurwa amunicji.
Ja pierwszy biegnę, próbuję przebiec, bo tu granatnik wali chyba gdzieś.
Ja też biegnę.
Jeden kontakt southeast. Ja czekam. Kolej zaraz będzie 120.
Tu na blisko?
Ja sobie muszę uzupełnić amunicję, bo ja nie mam praktycznie amunicji.
Tak, na wieży, gdzieś koło wieży koleś jest.
Jest, wszedł na wieżę.
Wieżyca jest.
Przeżył, przeżył, wchodzę na reperanda. Może go zabiję z góry.
Walę supresa też. Pusty, pusty.
Wchodzę do góry, wchodzę do góry.
O kurwa, ja bez ammo już jestem, nie mam ammo w ogóle.
Nie widzę go, nie widzę go, gość leży chyba.
Tak, leży, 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 leży.
Jak wstanie, to go zabiję.
Dobra, zostaw, już nie marnuj ammo z tym. Nate? Ahmed? Koleś jest na górze.
Nie, jest pod schodami, pod schodami! Reparanda, pod wami jest.
Mam go, mam go.
Z drugiej strony.
Ty, wieżę
Dobra, jestem tu.
Dead Dead jestem.
minus, wieżę minus.
O Boże, biorę wrogą MGT. To ja będę walił teraz.
Dobra.
Dead Ahmed?
Tak, Dead Dead, co mam brać, bo nie mogę wziąć tego. Riflemana. Czyli AT.
W co walisz skaner?
Wroga piechota West. Podnieście Ahmeda.
Dead jest.
Jestem Dead Dead!
Kurwa.
Kontakty blisko, south.
Biorę.
Za płotem.
A.
Podejdę ze strzelcem po prostu do was.
Obiegam reperanda.
Jeszcze jeden jest.
Ja wziąłem kita twojego. Ja meda potrzebuję.
Od tego, od Westa podchodzi, do Reparanda wchodzi. Gdzie potrzebujesz?
Schody jestem. Matis?
Tutaj.
Schody. Dół. Sam dół prawie. Kapie. Czwórka żyje.
I do was ze
Ciężko.
Nie, nie, nie.
strzelcem, czy próbować wziąć tego lata z kraty, jak będzie jakaś?
Weź strzelca, weź ze strzelcem sobie.
Pod reperandem minus, pod reperandem minus.
Dobra.
Oni mają foba na south, a jest oznaczone nawet.
Gotów.
Dobra, dzięki.
Ty, ja widzę tego foba, on faktycznie jest w tym hangarze, gdzie jest zaznaczony. Idziemy po niego? Powtarzam, wrogi fob.
Chowajcie, chowajcie się, chowajcie, to nasze mortary.
No to kurde, czemu w nas walą?
To Broken Arrow, synek.
Wrogi fob na south w hangarze, gdzie jest zmarkowany na mapie. Możemy coś z tym zrobić?
Poczekaj, na razie nie. Niech Ahmed najpierw dobiegnie.
Wroga piechota podchodzi stamtąd. Są całkiem blisko niektórzy.
Dobrze, minus.
Walę z drugiego granatnika jakby co.
Dobrze. Podbiegnij do mnie, to ci oddam kita. Albo już w sumie go wyrzucę. Amo mi rzucisz, ja się uzupełnię.
No kurwa, debil do mnie strzela, no.
Zdechłem od AR-ki.
Na ostatnim, czy...
Na przedostatnim. Ale jestem odsłonięty strasznie.
Pójdź po niego górą. Rzuć i bierz kita. Dzięki.
To zupełnie, tu nie mam lata chyba w ogóle.
Tutaj, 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 tutaj.
W środku jest?
Gdzie w środku?
Dawaj do tego. Idź do Matiza, biegnij.
Na przedostatnim siedzi.
Gdzie ty jesteś?
Kurwa. Idzie on bez?
Na schodach był.
Widzę go, widzę, rzucam najda w drugą stronę. Szedł na jednego.
Minus.
Ja pierdolę!
Kurwa. Kurwa, zajebana. Nie ze skanerem takie chwyty.
Przedostatnie.
Ale mój reparant?
Ja na przedostatnim leżę.
Ale mój repar, dobra, na tym moim, tak?
Ta. Ja tu jestem jak coś.
Mów, mów, mów do mnie.
Tu, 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 tu.
Dobra, dobra, cicho, już wiem gdzie.
A ja obok jestem pewien. Tylko niżej? Nie wiem.
Matis, idź, east do rogu idź. East, chodź east, idź east, east. Tak, idź, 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 idź. Daj trochę w lewo, daj trochę w lewo. Dobra, nie, nie, schowaj, schowaj się troszeczkę.
Przepchnąłeś mnie.
Dobra.
Lagi są.
O kurwa, no. No ja, no to dedos.
Ta, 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 na, na.
Enemy, enemy here, blue, blue.
Na, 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 na.
Dobra, jeszcze mam, już się leczę.
Uff.
75% pakiet lostów.
XD, ale mamy...
Niesamowite.
No i to jest właśnie to, co mały składzik może zrobić. Mamy 34 kila, nie?
No.
Ale nasza JWK ma kurwa 10 kili, 9... Nie, 11 kili, 9 deadów.
No.
Są słabi.
Skiniszu.
Także to jest właśnie... Znaczy to jest moc małego składu też. Jeszcze fajnie tutaj teamplay między nami.
To jest moc tego, że jesteśmy potężni po prostu.
Wujku, włóż mi w pizdę epiferynę.
Masz lagi, Matis? Bierz. Dobra, minęły, minęły, minęły.
No już chyba nie.
Bierz, bierz te. Parter ten.
Kolejne lagi.
Piętro niżej leży ten. Piętro niżej leży Ahmed, jak coś.
Tu suchar leży.
No ja tutaj leżę też.
A no dobra, to podnieś suchara najpierw.
No ja tu leżę.
No Suchara najpierw podnieś potem.
Ale ja nie mogę.
Nic nie ma. Podnoszą się obok na reparandzie na Southwestie.
Ja nie mogę, ja mam lagi cały czas. Ja nic nie mogę zrobić.
Najdy suchar?
Nie.
Mój kit ma najdę, ale jestem niżej.
Nie masz lagów, Matis?
Mam, ale... Strzelam dwa, trzy pociski i cały magazynek wylatuje.
Ale ten... Full auto jebiecie w siebie, nie? Słyszę jakoś ten...
Kurwa pakiet los to jest 80 ponad procent.
Nie wiem, suchar, że zbugowanego najda miałeś.
<laughs>
Wcześniej nie miałem na pewno nawet granatów. Gdzie?
Masz dwa.
Działa, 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 działa ten, działa, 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 działa.
Ale ja miałem granatnik. Miałem żydowski granatnik, literalnie.
Podnosisz kurwa coś tam, Matis, czy nie? W końcu?
Nie wiem. Nie wiem, czy najdami, kurwa, nie załatwię.
Co mówiłeś, Just?
Ich zabiłem granatami.
Nie wiem, no mam cały czas tutaj ten... Czy możesz podbić do nas i tak, bo jest swap na południe, jest do rozjebania, na południe swap. No to jak chcesz.
W ziemię cały czas strzelam.
Tu mamy kontakty cały czas.
Tylko się celuję w ziemię.
To może zignoruj iść kurwa i nas podnieść, skoro masz kurwa lagi.
Ja was wyleczę.
Ale podnieść też się nie podniesie.
Skill issue, że tak powiem.
Chyba wiedzą, gdzie jestem już. Cię podnieść. Jesteś suchar.
Suchar.
No przecież cały czas w tym samym miejscu jestem. A jestem dead, dead, okej.
No, okej, kurwa.
O, ja potrzebuję medyka w takim razie.
No i czemu tak wolno to robiłeś, Matis?
Bo kurwa nie mogę się ruszyć.
Brzmi jak z Kielisiu.
Jestem na pierwszym albo drugim piętrze. Prędzej pierwszym.
Rozpić na fobie na Juliet 10?
W rogu na północ od ciebie.
Tak, dobiegaj. O, oni już mają ten hometowna.
Markuję ci się na mapie jakby co.
Uff.
Dech.
No, 80% pakiet lostów robi swoje.
No dead dead już jestem, brawo. Matis jest chujowy. Znajdź teraz znajdź sobie inne wymówki.
To nie mogę.
Ja
Znajdź sobie następnym razem inne wymówki, słabiaku.
No dokładnie.
Oj, chyba teraz serwer wypierdoli, rzeczywiście.
Nie, no powiem szczerze, jestem w szoku, bo jest 80% pakiet lostów, ale on żyje.
No już chyba nie. Piszę, there is a problem with your connection.
Tak?
Trwa już to tak trochę Dłużej.
To ja nie mam problemu. Tylko nie mogę się prawie ruszać, bo mnie cofa cały czas.
Celować i on mi sam z automatu ten celownik odkłada.
Dzień dobry, witam. Już DDoS poleciał.
Ale wy jesteście kurwa słabi, ja pierdolę.
Tak. Jasne, mi cały czas działa.
No musicie się nauczyć grać z lagami, takie skillisie wasze trochę to jest, tak szczerze.
Kurwa, to działa, no joke.
No, 80 osób jest, 80 osób.
Wszyscy wysiedli z jakiegoś powodu.
No, wyjebało Dosja.
Jeszcze na serwis.
Mnie też.
Zwala już?
Pierdolę.
Czemu przerzuciliście?
To przerzucił.
No właśnie, kto przerzucił? O, Ahmeda wywaliło.
No wywala ludzi po kolei. 70.
Jakie staty ładne.
To dołączyć z powrotem.
O!
Jest problem.
Wróciło!
Wróciło.
Nie.
Na chwilę.
I nie wróciło.
Kurwa, mam typa na schodach.
No to fajnie było cię znać.
Ja pierdolę.
Przedostatnim byłeś?
Ta.
Poszedłem tam, a są takie lagi.
Dobra, uciekłem, schowałem się.
Nie mogę wejść, bo mi obraca.
To mówicie, że to potrafi trwać godzinę?
Strzela.
O, chyba trochę wróciło. Nie.
Bo udało się położyć na ziemię, to musiałem wrócić na sekundę.
No, mi się udało skierować w dobrą stronę, żeby iść, więc.
Kurwa, typ do mnie jebie.
Wróciło.
Ja nie mam.
Jakiś typ mi wszedł. Mogę przeładować.
Macie kontakty u siebie?
Tak, ja mam. Ja się z typem je nożuję.
Gdzie ty jesteś na dole?
Nie no, jestem na drugim piętrze.
Biegnę do ciebie.
W parterze, tam wróg jest na pierwszym piętrze. Po przeciwnej stronie był.
Gdzie on jest? Gdzie on jest?
Na schodach gdzieś. Chyba.
A, dobra. Dobra, Załapałem.
Masz go?
Ta, mam go. Myślałem, że.
I ty nie miałeś laga?
Nie, teraz nie mam lagów. Mam 0% packet lostów teraz.
O, że ludzi ktoś po prostu dedosuje.
Ja pierdolę.
Nie, nie. No, ludzi to nie.
A ty jesteś jebanym cheaterem.
Among Us.
W takim razie.
Among Us.
Tu jeszcze gdzieś jest jeden kontakt.
Round is sending.
Ty, Suchar przebiega bez lagów żadnych, nie?
Server minus guys.
Easy. So easy.
Whoever is doing this, fuck your mother.
Zabija sobie.
A w sumie tutaj tyle osób, to nawet tutaj na Among Us to...
Zabiłem całą jedną osobę.
Guys, you can't give in to terrorism. We have to keep playing.
Bye bye guys. We win this map, what happened, we're all gonna be gone, guys.
Bardzo ładnie, chłopaki.
Ale w sumie, jak delikatnie się kamerką poruszało, to nie lagowało aż tak.
Ale Among Us. Among Us, nie? Among Us, musimy Among Us, nie ma innej opcji, żeby nie.
No tyle osób.
Ja idę hostować, ja idę dosłownie hostować.
Co jest? O dobra. Nie wiem.
No,
Wybacz, jestem zbyt